Szczęść Boże, ksiądz Ryszard Halwa, Państwa moim gościem jest pan Szymon Marciniak. Szczęść Boże, witam serdecznie. Drodzy Państwo, mieliśmy okazję w poprzednich odcinkach rozmawiać o nawróceniu. Pan Szymon na nowo wrócił do Kościoła katolickiego, rzymskokatolickiego. Bardzo pięknie wypowiadał się o swojej wierze, o, o wychowaniu dziecka niepełnosprawnego. A teraz chciałem zapytać o, o pracę pańską, bo pan miał dużą historię, praca w Polsce i za granicą. Proszę opowiedzieć o tym, o swoim zawodzie.
Tak, to prawda. Ja uprawiam dwa zawody. Pierwszy zawód to jest, który się nauczyłem, to technik dentystyczny. Drugi zawód to jestem magistrem fizjoterapii z aktualnym prawem wykonywania zawodów, zawodu. Uprawiam dwa równolegle i bardzo sobie to chwalę, że mam taką różnorodność, jeśli chodzi o, o pracę. Wiadomo, fizjoterapia to jest służba, służba drugiej osoby.
no Właśnie, bo to Głównie ci ludzie, którzy są niepełnosprawni.
tak. Tak.
Czy, czy dużo do pana zgłasza się tych osób? Jak to wygląda? Jak, w jaki sposób można pomóc i jakie schorzenia?
Dużo bólowych pacjentów się, się, się zgłasza. To też jest tak, że naj, najprościej to po taśmach, czyli punkty spustowe, tak potocznie nazywane, usuwanie punktów spustowych, terapia mięśniowo-powięziowa, to są takie metody, które bardzo dobrze działają. No wiadomo, teraz są choroby cywilizacyjne, które wymagają jakiegoś tam postępowania zupełnie innego, należy zmienić nawyki. My wszyscy mamy, siedzimy przy, kom- przy komputerach, szczególnie teraz w czasach pandemii, to, to, to co się dzieje z kręgosłupami ludzi, to jest, to jest zatrważające, ponieważ...
Czyli jest potrzebny też ruch, prawda?
Zdecydowanie, zdecydowanie. Ruch jest właściwie, proszę księdza, lekarstwem. Lekarstwem na wiele, na wiele schorzeń i powoduje, że pewne, pewne procesy degeneracyjne nie, nie następują tak szybko, jeżeli
To proszę powiedzieć, czy to bieganie, czy to ile godzin powinno się codziennie, czy tam jaki okres czasu poświęcać na spacery, na bieganie, żeby, żeby właśnie nie było tych chorób cywilizacyjnych, Czyli siedzenie tylko przy komputerze.
tak. Proszę księdza, ogólnie to ruch jest dosyć istotny jako taki. Jeżeli to są spacery, jest to rewelacja, ponieważ spacery są bardzo istotne. Wystarczy nawet postawić samochód trochę dalej, jak się idzie do, do, do sklepu i przejść się ten kawałek. Po pierwsze, nie ma się stresu nawet przed tym, jak jest, wszyscy chcą zaparkować bardzo blisko, prawda? A tutaj można sobie troszkę dalej postawić i przejść się ten kawałek, to już jest jakiś ruch. To już coś, to już, to już zaczynają pracować te wszystkie struktury, które są, są, są w naszym organizmie, ten aparat ruchowy. Jeśli chodzi narząd ruchu. Jeśli chodzi o natomiast kwestię biegania, tutaj byłbym ostrożny, proszę księdza, ze względu na to, że technika biegania jest bardzo istotna. Ja odpowiedniej techniki, bo jestem biegaczem okazyjnym, ale też, też, te, te, też lubię biegać, obojętnie czy jestem, czy mam jakąś nadwagę, bo wiadomo, teraz przy W kowidzie te, te rzeczy się zdarzają, bo człowiek, człowiek tak reaguje na stres. Ale ja, ja wyrobiłem sobie taki sposób biegania na palcach, czyli na, na śródstopiu. I to jest jedyny sposób, który jest dobrym sposobem do biegania.
A.
Jeżeli ktoś biega inaczej, będzie miał problemy ze stawami kolanowymi, będzie miał problemy ze stawami biodrowymi. Także tutaj
O, też jest sposób bardzo ważny. No.
Tak, dokładnie, dokładnie. No tak samo jak, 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 jak we wszystkim. W modlitwie też musi być sposób taki, który, który po, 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 pozwala ten kontakt z, z Bogiem.
Tak.
Także tutaj też jest taka, taka sytuacja, że musimy szanować to, jak zostaliśmy stworzeni. A zostaliśmy stworzeni tak, że nasza stopa ma pewno, pewnego rodzaju wypukłość. I ta wypukłość już jest amortyzatorem. Nie potrzebujemy w butach jakichś tam gum, które naciskamy piętą. My mamy stosować to, co nam Pan Bóg dał, tak jak stworzyli, stworzył nam te, te wszystkie elementy. Nie możemy zaprzeczać, zaprzeczać temu aktowi stworzenia, bo to jest...
Co jeszcze pomaga? Czy pływanie, czy jakie rzeczy w tym?
Pływanie jest genialne. Pływanie jest genialne, ponieważ nie obciąża tak bardzo, tak bardzo stawów i możliwe jest odciążenie pewnych struktur. Tak?
A jazda na rowerze.
Jazda na rowerze też bywa kontuzyjna, jest podobna do biegania. Nikt nie wie dlaczego, ale też te stawy kolanowe czasami, czasami problematyczne są. Także tutaj, tutaj z jazdą na rowerze, jazda na rowerze jest bardzo dobra na mięsień, jeżeli nie ma problemów jakichś zwyrodnieniowych w stawach kolanowych. Rewelacją jest dla, dla, dla mięśnia czworogłowego uda. To jest super, ten mięsień jest takim mięśniem, który na przykład podczas biegania zanika, a podczas, podczas jest traumatyzowany, mięśnie, mięśnie zginacze działają prawidłowo, mięśnie czworogłowe są najbardziej urazowe. Także tutaj, tutaj rower jest świetny, pod warunkiem, że nie ma jakichś problemów w stawach.
Jasne. Czyli y, ogólnie mówiąc, ruch jest potrzebny do tego, żeby mieć zdrowy kręgosłup. No właśnie. Y, a fizykoterapia, y, czyli y, na ile to można pomóc y, w tych schorzeniach kręgosłupowych? Jakie, jakie są schorzenia y, i w jaki sposób można leczyć? Proszę tak mniej więcej wymienić.
No. Tak, tak, tak w skrócie, to najbardziej, najczęściej są zwyrodnieniowe zmiany.
Tak.
To są wiadomo, że to, to, to trzeba popracować nad, nad ślizgiem stawowym, czyli zrobić jakieś odpowiednie rękoczyny, które spowodują, że te, ten ślizg będzie poprawny. My nie uświadamiamy sobie, że większość tych też schorzeń jest z tak zwanych tych punktów spustowych, czyli w momencie, kiedy ksiądz widział, jak wygląda kawałek mięsa. Jest taka błonka na zewnątrz, taka jakby biała, prawda? To w, w ludzkim ciele też to jest. W środku jest mięsień, a jest otoczony, otoczony tą błoną i ta błona potrafi się delikatnie zbrylić. Stworzą, stworzą się takie, takie napięte pasma i to jest ucisk na mięsień, na, na, na struktury. I to powoduje ból, ale paradoksalnie ten ból nie jest w tym miejscu, gdzie jest przyczyna, tylko jest, jest, jest oddalony. Jest tak zwany referred pain.
A.
I ten ból, czy, czy, czy ból udzielony, ból, ból oddalony. I ten, ten ból Czasami pacjent idzie do neurologa, on prze, przepisuje jakieś takie bardzo mocne leki. Miałem taką sytuację, jak pracowałem na fizjologii zaburzeń czynnościowych narządu żucia w Łodzi parę lat temu, że pacjenci przychodzili z olbrzymimi bólami, a okazywało się, że to powód nie był zębowy, tylko był tylko to tak, kręgosłup albo mięsień na przykład.
Tylko kręgosłup.
No,
Proszę powiedzieć, jak długo trwa taka terapia, jak ktoś ma problemy z kręgosłupem, czy to z przerwami ileś dni, czy jak?
Zaczyna się od takich dziesięciu zabiegów, to tak jest tak, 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 tak przyjęte. Są terapie, które działają prawie natychmiastowo, ale wiadomo, że pacjent musi bardzo wdrożyć nowe nawyki, no, nawyki, nawy, nawyki życia.
Sposobu bycia.
Tak, bo jeżeli zacznie z powrotem usiądzie przy komputerze, potem wychodzi z samochodu, jedno pudełko samochód, potem drugie pudełko mieszkanie, tylko od pudełko od pudełka przechodzi, to, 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 to wróci. To nie jest tak, że to, to nie wróci. Także, także nasza praca jako fizjoterapeutów polega również na tym, żeby edukować, żeby uczyć tego poprawnego ruchu, który nie zaszkodzi. Czyli na, najpierw terapia, która szybko postawi człowieka na nogi, a potem praca nad sobą, rozciąganie tych mięśni, tworzenie, tworzenie cyklu, cyklu ćwiczeń. To jest bardzo istotne.
Czyli rozumiem, że, że pan deklaruje, że będzie tutaj w naszym gabinet, gabinety zdrowia i urody kropka p l, będzie w naszym gabinecie pracował i będzie nie tylko ludzi pouczał o tym, jak mają się zachowywać, jak mają, jakie sporty uprawiać, żeby ruch był, ale również pan będzie pomagał, żeby tutaj leczyć ludzi, którzy, którzy cierpią.
Zdecydowanie. Z wielką przyjemnością. Z wielką przyjemnością.
Dziękuję Państwu, dziękuję Panu, który odsłonił nam troszeczkę tajemnicy związanej z naszym kręgosłupem, potrzebą ruchu, szczególnie teraz, gdzie jest pandemia.
Dziękuję, proszę księdza.
Drodzy Państwo, Państwa moim gościem był pan Szymon Marciniak, specjalista między innymi od, od e, e, masaży.
Zgadza się.
Tak, dziękuję bardzo, szczęść Boże.
Tak, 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 jasne. Fizjoterapeut. Szczęść Boże, dziękuję.